Dziękujemy Ci, Panie, za ten This is Our Time, za ten piąty już This is Our Time. Dziękujemy Ci, Panie, za ten przywilej, że jesteśmy w Twoich szeregach aktywni w działaniu. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że to, co tutaj się będzie dziać, to będzie zwiastunem tego, że Ty masz ten kraj w swojej dłoni. Że Ty kochasz Polskę, Panie. Że Ty kochasz Europę. Twoja obecność czyni różnicę, Panie. I my dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty namaszczasz każdy obszar tego eventu. Od pierwszej chwili, kiedy program ruszy, my dziękujemy Ci za każdy dźwięk wydobyty przez instrumentalistów, przez każdy dźwięk wydany przez wokalistów, za każdy ruch tańca, Panie, za każdą służbę. Żeby zwyciężać z bramami piekieł, żeby zwyciężać z wrogiem, musisz zrozumieć, że nie wystarczy głośno krzyczeć. To, czego diabeł się przestraszy, to nie ciebie, ale ciebie, który jest w mocy ducha.
Doświadczamy potężnego dotyku Bożego, który przemienia nasze serca i umysły. Jesteśmy napaleni na Boga i chcemy więcej.
Dlaczego Jezusa świat poniża? Bo się go boi! Bo diabeł się boi Jezusa Chrystusa i Jego ognia, który przyjdzie.
Czuję mega obecność Bożą. Jest to, myślę, jeden z najlepszych czasów, które przeżyłam w tym roku.
El enemigo tiembla cuando hay cristianos, discípulos de Jesús. Operan desde la mente de Cristo. Porque cuando tú tienes la mente de Cristo, puedes hacer las mismas cosas que hizo Cristo.
Przyjechaliśmy z Irlandii w jedności, by budować jedność też razem w Polsce.
Jak Bóg ma coś z nami zrobić, kiedy nasz skarb jest gdzie indziej niż w Nim? Co by było, gdyby poszukiwacze skarbu wzięli mapę twojego serca? Gdzie dzisiaj byłby X?
This is our time. Prowadzi ludzi do Chrystusa, nie do człowieka. Do Chrystusa i tylko do Chrystusa.
Ja chcę być tą osobą, która będzie opowiadała o tym, co Jezus robi w moim życiu. Być tym zwiastunem, że jest nadzieja, że jest Jezus, który uzdrawia, że jest Jezus, który ma moc, jest Jezus, który nie skończył, jest Jezus, który ma nadzieję dla ciebie i dla mnie.
To jest tak przesunięcie w duchu, którego szukaliśmy w życiu po prostu od zawsze.
Ja muszę wyjść, pobiec do Jezusa, przyjść do Jego ogniska, na nowo złapać ten ogień, aby kochać ludzi i aby żyć pełnią Bożego Królestwa.
Jesteśmy w kluczowym, strategicznym, otwartym sezonie przez Pana dla tego kraju. I musimy skorzystać z tej szansy.